31 stycznia w szkole podstawowej nr 59 w Katowicach zorganizowano imprezę charytatywną. Zaproszeni goście licytowali lalki przygotowane przez uczniów placówki. Zebrane darowizny zostaną przekazane na rzecz ratowania życia dzieci w Czadzie, jednego z najbiedniejszych krajów w Afryce.
Przygotowujemy się już od 2 miesięcy, dlatego że to kilka etapów taki projekt zajmuje. Najpierw dzieci poznawały różne kraje, poprzez znajomość poznawały kulturę mieszkańców, zwyczaje, uczyły się tolerancji przez to. Drugi etap to było tworzenie lalki, charytatywne tworzenie lalki. I polega to na tym, że dziecko samo sobie wybiera kraj, z którego wytworzy tą lalkę, zaprojektuje i wykona. Więc możecie Państwo sobie zobaczyć, jak naprawdę cudne są lalki. Widać ogrom serca i mam, babć, i dzieci.
Cena wywoławcza jednej charytatywnej laleczki wynosiła 10 zł. Taka kwota umożliwia zaszczepienie jednego dziecka przeciwko najważniejszym chorobom wieku dziecięcego.
Bardzo się cieszymy, że jest taki odzew wśród społeczności naszej lokalnej, ponieważ jest aż 62 laleczki szyte razem z mamami, z babciami, a więc jest to wielopokoleniowa praca w myśl bardzo ważnej idei pomocy dzieciom z Afryki.
Każda laleczka dostaje swój paszport, akt urodzenia, ma swoje imię, jest napisany wiek lalki, no i kraj pochodzenia i oczywiście autor, który ją stworzył.
Projekt edukacyjny Wszystkie kolory świata organizowany jest przez Polski Komitet Narodowy UNICEF.
Goście dopisali, wielka radość i wydaje mi się, że ta impreza pod patronatem UNICEF-u w szkole 59, w szkole podstawowej na osiedlu Tysiąclecia zwraca uwagę na dzieci głodujące w Afryce, zwraca uwagę, że dzieci są w wielu krajach i nie wszystkim dzieciom jest tak dobrze jak w Katowicach. Trzeba przyznać, bo szkoła jest piękna, radosna i wesoła.
W dzisiejszej akcji chodzi o to, że trzeba zlicytować lalki, żeby na dzieci z Czadu, na szczepionki dzieci z Czadu.
Trzeba pomagać.
Prócz licytacji przygotowano bogaty program artystyczny.
Baw się kolorami, namaluj to, co widzisz, co czujesz, o czym marzysz.